Dzień dobry. Drodzy Państwo, nazywam się Zbigniew Paciorek, jestem kandydatem Mazowieckiej Wspólnoty Samorządowej do Rady Powiatu Wołomińskiego. W tej kadencji 2024-2029 powiat wołomiński czeka wiele wyzwań. Rozbudowa szpitala, drogi, przedszkola, żłobki, szkoły to wszystko są bardzo, bardzo ważne rzeczy. Ale no niestety statystyki są takie i demografia jest taka, że jako społeczeństwo starzejemy się. Średnia życia ludzkiego w Polsce jest coraz dłuższa, coraz więcej przybywa seniorów. Ta sytuacja dotyczy również seniorów z powiatu wołomińskiego. Dlatego marzy mi się budowa takiego, ale z prawdziwego zdarzenia domu pobytu dziennego dla seniorów, właśnie na terenie powiatu wołomińskiego. Wydaje mi się, że poszczególne samorządy, poszczególne gminy raczej tego nie udźwigną. A ja chciałbym, żeby to był dom opieki dziennej dla seniorów, taki naprawdę z prawdziwego zdarzenia, z opieką medyczną, z animatorami kultury, z fizjoterapeutą, rehabilitantem, psychologiem, ale również i opieką duszpasterską. Wydaje mi się, że gdyby tutaj w jednej z tych gmin sąsiadujących z Markami, może Ząbki, może Kobyłka, może Zielonka, a może w Markach taki dom powstał, byłoby to naprawdę piękna sprawa, tym bardziej, że no nasze dzieci, nasze wnuki są, jak to się mówi, nie mają za bardzo czasu. I gdyby taki dom powstał, wtedy moglibyśmy naszych dziadków, nasze babcie po prostu w ramach tak funkcjonowania takiego domu zawieźć do tego przedszkola, nazwijmy to, dla seniorów. Drodzy Państwo, to jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo ważne. I jeszcze jedno na zakończenie. Bez względu na to, czy zostanę wybrany do Rady Powiatu Wołomińskiego, czy nie, będę zajmował się tą sprawą, ponieważ sam jestem seniorem. Drodzy Państwo, zbliżają się święta Wielkiej Nocy, święta Zmartwychwstania Pańskiego. Dla Was, dla Waszych rodzin, niech te święta upłyną naprawdę w pięknej, spokojnej, rodzinnej atmosferze.